No i cześć, siemano, z tej strony Cycu, witam was w szóstym? Siódmym? Nie wiem, chyba w szóstym odcinku serii Spyro Reignited Trilogy! I oczywiście Spyro Year of the Dragon. Ostatnio nie ukończyliśmy władających magią. O! <laughs> O proszę, no nie spodziewałem się, że ich nie ukończymy. No tak, bo nie wiedziałem, gdzie jest i zapomniałem tego, że tutaj też nie mogę, kurde, wskoczyć. Nara. Nie wiedziałem, gdzie to jest przejście, tak? No chyba nie wiedziałem. Tam już byliśmy. Tutaj nie ma żadnego przejścia. No tutaj jest turbonapęd, no. Tutaj są górki. Dobra. No to no dzisiaj nie będziemy robić poziomu z turbonapędem. <laughs> No. No to fajnie. No to dobra, trudno. Wzgórze Czarnoksiężników. Robimy ten poziom. Nie wiem, jak to przejść. <laughs> Przejdę poza nagraniem. Świat władający magią, dobra. Ale no skoczyliśmy, dobra. Wzgórze Czarnoksiężników. Co to będzie za poziom? Ile to jest diamentów? 500 diamentów, 3 smoki, 2 jajka. Ciebie chyba trzeba podpalić, dobra. Dobra. To ten świat chyba nie powinien sprawić jakichś wielkich problemów, chociaż oni mogą chyba trochę sprawić. Dobra. Chyba zbyt się ekscytuję. Dobra. I zabijemy go dobrze. Ty chamie. Dobra. Na spokojnie, trzeba tutaj wszystkich wyczyścić. Obu, dobra. No to już szybko odratujemy pierwszego smoka. Jest nim Jawris, Jawris, Kawris, kurde. No mów.
Witaj na wzgórzu Czarnoksiężników. To miejsce stworzone do turbonapędu. Wykorzystaj go, by rozgromić czarnoksiężników.
No dobra, wykorzystamy. Tylko że może nie teraz, bo nie w tą stronę. <laughs> Może nie teraz, bo tutaj jeszcze musimy oczyścić sobie wcześniej teren. Czy coś tutaj jeszcze było przed tym? No tam na pewno tam jakoś wejdziemy i to może w sumie być nawet tędy. No oczywiście, tędy tutaj można wejść.
Ale przed tym zobaczymy, czy nie ma nic po drugiej. Nie ma, dobra. No to lecimy tutaj na początku. Owieczka. Okej, szybko. Dobra, Spyro, dawaj, szybko, szybko, szybko. Speedrun, dawaj, Spyro. Ziup, ziup. Klejnociki lecą na nasze konto. Gdzie się... Co nam da to? Możemy się wspiąć na wyższy level. Dobra. A stąd już nam nic nie da? Nie no, da nam, oczywiście, że nam da. Możemy teraz przeskoczyć tu. Nie, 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 nie! Dobra, koniec. Dziękuję bardzo. Jak można to tak zmaścić? No trzeba być mną po prostu. Trzeba być mną. Plus jest taki, że mamy przynajmniej tam diamenty część zebranych. O, 18 żyć. Źle. No jest naprawdę bardzo, bardzo źle. Co? Okej. Jeszcze raz. Once again. Dziękuję bardzo. O, tam też można było. Okej. Dobra, ciach, ciach, ciach. No i tam chyba nic nikomu nie zrobi. Tam już byliśmy. I co tutaj było? Żyćko. Tak, tutaj było żyćko. No więc nam się odrobiło to, co straciliśmy. Dobra. Raczej nam się obydwóch teraz nie uda trzasnąć. A czy ja ich muszę z turbonapędu w ogóle? Muszę. <laughs> Dobra. Nieważne. Przejdźmy sobie tutaj. Tu nic nie ma. Oczywiście, że tutaj coś jest. Czy ja stamtąd dolecę jeszcze raz tutaj? Przecież ja tam nie dolecę. Tam jest potrzebny turbonapęd. Jezu, no i już dwa życia stracone. No i widzicie, jak to tutaj będzie. Widzicie, jak to tutaj będzie. <laughs> Dobra. Nie, idziemy tutaj. Tych zabijamy. Nawet ich nie trzeba przecież zabijać, bo już ich mamy zabitych. Dziękuję. Dobra, czyli tak to trzeba było zrobić. No ale tutaj no... I tutaj... Nie, tutaj nie ma skrzynki na klucz, więc jest bardzo dobrze. A teraz, no musi tam, no błagam was. Twórcy. Nie, no jaki, przecież to jest tępe. Ja. To będzie śmierć, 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 śmierć i w końcu wszystkie życia stracimy. Ach, 17, no ale dobra, zaraz będziemy mieli 18, tylko trzeba zabić jeszcze jednego przeciwnika.
Jej, jej, pomoc, pomoc, dajcie mi żyć. Ciebie też zabijemy. Ojeju, no dobra, tutaj trzeba będzie z turbonapędu trafić, a turbonapęd jest tutaj, dobra. Tylko że może niekoniecznie z tej strony. O, dziękuję. <laughs> Czyli dzięki bardzo, nie zrobiłem. Teraz się musi udać. Jest. Okej, i przy okazji możemy uwolnić kolejnego smoka, drugiego Hexus uratowany. Hexus, co nam powiesz?
Brawo, Spyro! Dziękuję za uwolnienie.
Aha. No, to dużo nam powiedział. Mogliśmy go w sumie nie uwalniać. Tutaj trzeba będzie wlecieć z turbonapędu. No tak swoją drogą jestem ciekawy i chcę to przetestować, czy z turbonapędu możemy zabić tych wrogów szarżą. Tych dużych. Ale najpierw jesteśmy rozpędzeni. Dziękuję. Dobra, łowieczko. Dobra, szybko. Szybko. Ala speedrun, taki wolniejszy speedrun. O. I jeszcze tutaj. Ja się boję zawsze, jak zbijam te skrzynki przy krawędzi, że pewnego razu wpadnę. Dobra, <laughs> i jeszcze jedno testujemy, czy tych przeciwników można zabić z turbonapędu. No oczywiście, że wiesz, że nie miałeś prawa mnie zatłuc, bo jest na wyższym poziomie. Ham. No i co? Na, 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 na. <laughs> Dobra, mamy pierwsze jajko. Ile tu jest jajek? Dwa czy trzy? Dwa jajka, okej. Dobra. Ciebie zaciukamy, ciebie też zaciukamy. Ciebie udało się, na spokojnie. Dobra.
Okej. I no nareszcie, dobra, jeszcze zostałeś ty. No, z ognia też się mogę. Okej, dobra. Trzeci smok. Łukasz uratowany. Łukasz, co nam powiesz?
Słuchaj uważnie, Spyro.
Słuchaj uważnie, Spyro.
Przy wodospadzie w krainie oświeconych znajdziesz sekretne miejsce. Spróbuj tam wskoczyć na kamienie.
No, w krainie oświeceni. Spróbuj tam skoczyć na kamienie, no.
Kraina oświeconych, wodospad, wszystko jasne.
Wodospad, wszystko jasne. Aha, no czyli tam może być miejsce, gdzie nie mamy wszystkich diamentów. A nie, zaraz, co? O nie, to są oświecenia, nie władających magią. No gościu, po co mi to w ogóle teraz mówisz? Dobra, nie, no nie, dobra. Dalej. Swoją drogą już mamy 89% poziomu, a my tutaj praktycznie nic nie zrobiliśmy. <laughs> Czy tak się wydaje, jakby tutaj praktycznie nic nie robili przecież. <clears throat> Dobra. A, weźcie się. Już po was i zaraz chyba dead będzie. Nie ma tutaj żadnych baranków, łowieczek, nic. No i jeszcze... O, łowca, łowca, łowca! Mam, dobra, jest Sparks. Tylko teraz, żeby tutaj nie spaść, no bo no strata kolejnego życia to będzie katastrofa, kurde. Okej, szybko. Trzeba też szybko ten poziom zrobić. Kolejny, dobra. Już jest bardzo dobrze. Nie spaść tutaj. Dobra, na spokojnie trzeba to przejść. Czemu każą mi tak przy krawędziach chodzić, no? Dobra. Dobra, ciebie się zabije. I jeszcze tam był jeden. Tylko czy do niego też można wejść? Trochę inną stroną. No dobra, tutaj to już niestety nie wejdę. Dobra, udało się. No tam do ciebie też nie wejdę. Gdzie ty w ogóle byłeś?
Tam byłeś. Tam się powinno dać wejść przecież. Dobra. <laughs> Jeszcze once again. Spróbujmy. 91%. Brakuje nam jednego jajka jeszcze. O. No to ciekawe. No bo jajko to nie mam pojęcia, gdzie w sumie może by. No i dziękuję bardzo. Nie, no przecież to jest świetna gra. Dobra. Kolejne życie stracone. 18 żyć. Jakoś mi to tak nie gra. W sumie straciliśmy życie, ale w sumie, no niby straciliśmy życie, ale w sumie <laughs> nie straciliśmy, no bo praktycznie w ogóle na tym nie ucierpieliśmy. Dobra, szybko. Szybko trzeba to przejść. Chyba nie tutaj. No nie, nie, nie tutaj to miało być. No i dupa, no i Spyro! Szybko. Dobra. Come on, come on, come on. One again tutaj. No chyba, że tam też można gdzieś... Nie. <clears throat> Tam nie wolno. Tam nie można. Kurde. <clears throat> W końcu się stąd spierdzielę i tyle będzie. Dobra. Tutaj trzeba uważać. Ale nie, no nie mam w ogóle pomysłu, gdzie teraz można iść. W to nie, w to... No dobra, no to spróbujmy jeszcze raz tutaj. No i wyjdziemy. Wyjdziemy tutaj. O, tutaj jest ten typ. <laughs> No i stąd już nie można nigdzie się dostać. A tam jest jeszcze typek do zabicia, z tego co mi się kojarzy.
No nie, nie mam w ogóle pomysłu. W ogóle nie mam pomysłu, jak to przejść. No, co się ze mną dzieje? No to, a tutaj jeszcze ominęliśmy diamenta. <laughs> Dobra, ale nie mam w ogóle pomysłu. W ogóle jak to przejść. Dobra, no skakuj tam! <laughs> Okej, tutaj jest powrót do domu. Czy stąd można gdzieś skoczyć? Absolutnie nie. No i tam tylko można przeskoczyć, no i nigdzie w sumie. Wrócić też się nie mogę. No. Ojeju. Znowu mam zagwozdkę. No ja chyba nie jestem stworzony do przechodzenia tych poziomów, tych niby trudniejszych. Spyro. No ja nie jestem w ogóle do nich chyba stworzony. Jak ja mam tam do ciebie, gościu, wejść? W ogóle nie ma pomysłu. Jezus. No to może stąd. Dobra, to jest już ostatnia próba. Jak się nie uda, trudno, koniec. <laughs> Kaplica, dziękuję. No to spróbujmy polecieć tutaj. Gdzie w ogóle wylecimy? No, czyli tutaj. Ale to nie zmienia faktu, że i tak nie mamy wszystkich diamentów. Gdzie wskazuje nam Sparks?
Jeszcze tutaj są z tyłu diamenty. Ale tylko z jednej strony, ale reszta jest tam. To nie gadajcie, że tam też jest z tyłu. 15 diamentów? No nie, no błagam. No i to jest tam. Jezu! Boże, Boże, Boże. No i to jest pewnie tutaj, na 100%, tak? Jajko też jest tutaj. Polowanie na jajka, Jezu. No i dziękuję bardzo. 500 diamentów, no jak? Kto wymyślił, żeby tak były porozmieszczane? No kto to wymyślił? Twórcy. Ach, dobra, koniec. Zrobiliśmy to. Dziękuję bardzo wam za odcinek. Ja i Spyro się z wami bardzo serdecznie żegnamy w ten, nie wiem w sumie jaki to jest wtorek, czy ciepły, czy zimny, może fajny, może nie fajny. Powrót do domu. Dziękuję bardzo. Spyro Sperski, ja się żegnamy. Jeżeli film wam się spodobał, zostawcie suba, lajka, komentarz i dzwoneczek, żeby nie przegapić żadnych filmów. A no, teraz się z wami żegnam. Cześć!